Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Przystań w Ostrowi Mazowieckiej w grudniu realizowało projekt pod nazwą Lubimy Święta. Zadanie publiczne sfinansowane zostało przez Urząd Miasta. W jego ramach podopieczni oraz ich rodziny wzięli udział w warsztatach kulinarnych i warsztatach artystyczno-literackich. Stowarzyszenie zaprosiło do współpracy przy projekcie Miejską Bibliotekę Publiczną i gabinet dietetyczny Bonesante. Zajęcia poprowadziły Anna Duda-Depta i Agata Pieńkos, a warsztaty uwieczniła na zdjęciach Hanna Piórkowska. Podczas spotkania podsumowującego projekt prowadzący oraz uczestnicy zajęć opowiedzieli, co podczas nich robili. Warsztaty kulinarne zaowocowały powstaniem pysznych dań i słodkich wypieków. Większość posiłków nawiązywało tematycznie oczywiście do świąt Bożego Narodzenia. Podopieczni stowarzyszenia dowiedzieli się również, co to znaczy jeść zdrowo. Bo jest trochę prawdy w powiedzeniu, że jesteśmy tym, co jemy. Nasz jadłospis, a także sposób, w jaki spożywamy posiłki, może znacząco wpływać na nasze zdrowie i samopoczucie. Dlatego też podczas warsztatów kulinarnych uczono się przygotowywać pełnowartościowe i zróżnicowane dania, które nie wymagały dużego nakładu pracy i czasu, a mimo to były pyszne i zdrowe. Efektem zajęć z Agatą Pieńkos były m.in. pierogi, zapiekany łosoś, rolada serowa, a także pierniki i sernik z malinami. Warsztaty artystyczno-literackie były okazją dla uczestników na poznanie efektownych metod wykonywania rękodzieł. Nie potrzeba wcale wyszukanych narzędzi, przyborów malarskich, by stworzyć wyjątkowe i pięknie prezentujące się ozdoby. A takie własnoręcznie stworzone dekoracje mają z pewnością dużo większą wartość niż te kupione w sklepie. Podopieczni Stowarzyszenia Przystań na zajęciach wykonali lampiony ze słoików, które ozdabiali sztucznym śniegiem, wstążkami, cekinami oraz gałązkami drzew. Jak również tworzyli stroiki, ozdoby choinkowe i kartki świąteczne. Mieli okazję także poznać bliżej bożonarodzeniowe zwyczaje naszych przodków. Podopieczni Stowarzyszenia Przystań zaśpiewali kilka pastorałek, a Wojciech Ciesielski uwiecznił spotkanie grając na niszowym instrumencie, który zarówno na ziemiach polskich, jak i za granicą przez wieki był bardzo popularny. Spotkanie zakończyło się wystawą przygotowanych na warsztatach ozdób oraz degustacją potraw, a do tego każdy podopieczny stowarzyszenia otrzymał pamiątkowy upominek.